Jeśli opanowałeś już wszystkie słówka z mojego filmiku Przydatne zwroty i słówka, czas już, abyś zaczął tworzyć krótkie, proste zdania z tymi słówkami. Spróbuj jak zwykle zmieścić się w lukach. Powiedz to jeszcze raz. Sag es noch einmal. Czyta różne gazety. Sie albo er liest verschiedene Zeitungen. Wiele kobiet zarabia bardzo mało. Viele Frauen verdienen sehr wenig. Ma już dwa samochody. Sie hat schon zwei Autos. Zawsze spotyka ją na rynku. Immer trifft er sie auf dem Marktplatz. Potem pokażę ci miasto. Dann zeige ich dir die Stadt. Ktoś ci pomoże. Jemand hilft dir. Nikt nie mówi po polsku. Niemand spricht Polnisch. Wszystko jest bardzo drogie. Alles ist sehr teuer. Kupię kilka pamiątek. Ich kaufe ein paar Souvenirs. Dlatego tam jedzie samochodem. Darum fährt er dorthin mit dem Auto. Być może coś upiecze.
Vielleicht backt sie etwas. Każdego dnia wstaję o szóstej. Jeden Tag stehe ich um sechs Uhr auf. W styczniu mamy ferie zimowe. Im Januar haben wir Winterferien. Który facet ci się podoba? Welcher Mann gefällt dir? Ona jest ładna, ale bardzo zarozumiała. Sie ist schön, aber sehr ausgebildet. Eingebildet powinno być. Eingebildet. Sie ist schön, aber sehr eingebildet. Zmyj naczynia albo poodkurzaj. Wasch ab oder sauge Staub. Wczoraj byłem na imprezie. Gestern war ich auf der Party. Dzisiaj ma urodziny. Heute hat er Geburtstag. Jutro odbędzie się ten koncert. Morgen findet das Konzert statt. Na początku było ciężko. Am Anfang war es schwer. Najpierw pokażę ci dom. Zuerst zeige ich dir das Haus. Najczęściej gotuje różne zupy. Meistens kocht sie verschiedene Suppen. Byłem wtedy bardzo mały.
Ich war damals sehr klein. Pomimo to pracuje dalej. Trotzdem arbeitet er weiter. Większość uczniów zdaje język angielski. Die meisten Schüler bestehen Englisch. Mamy mało czasu i pieniędzy. Wir haben wenig Zeit und Geld. Wenig Zeit und wenig Geld. Wszyscy wkuwają słownictwo. Alle pauken Vokabeln. Dwa razy w tygodniu gram w siatkówkę. Zweimal in der Woche spiele ich Volleyball. Ma co najmniej pięć domów. Er hat mindestens fünf Häuser.